Siema, z tej strony Grygon, oczywiście witam was po krótkiej przerwie na moim kanale. Więc tak, zanim w ogóle coś zaczniemy. Jest to gra SCP-3008, która polega na tym, że jesteśmy po prostu w środku wielkiej Ikei. Samego celu gry jakby nie znam, raczej to jest w ogóle wydostanie się z niej. Pokrótce wam wytłumaczę, o co chodzi. Chodzi tutaj, jeżeli ktoś wie, co to SCP, no to jakby to zrozumie mniej więcej. No to musimy po prostu się wydostać z Ikei, mamy dużo po prostu jakby podmiotów SCP chyba. Nie wiem, nie znam się do końca. No, które starają się nam złoić dupsko. A to polega, że jesteśmy w nieskończonej Ikei i mamy trochę przerąbane. Czytałem tak. Żeby nie iść za strzałkami, dlatego nie zaufam temu. I pracownicy z Ikei nie są dla nas przyjazni. Chyba ta gra polega na tym, żeby się srać. Nie jestem pewien, czy oni chodzą za dźwiękiem. Czy jakby dźwięk ich przyciąga, nie wiem, uderzamy w coś, to oni nagle po nas przyjdą. Dobra, a więc tak. Usunąłem świat przypadkiem. Będziecie mieli przecież wstęp tutaj wcześniej, co nie? Ale usunąłem ten świat. Okej, zebrałem rzeczy. Lewy przycisk myszy. Mogę więc to jest nowy świat. Jestem tak w dupnej sytuacji, bo nic kompletnie nie mam, że... Z tego co wiem, to podstawową rzeczą jest znaleźć tak zwaną jadalnię. Czy tam kuchnię. Mi się przydało coś zjeść. Szczerze to w Ikei byłem raz w życiu. Bo... Mhm. Ufaj strzałkom, mówili. Przez to, że uderzam, to ja przez to tracę głód. I... Nie wiem, czy przez bieganie też tracę głód, ale nie wiem, co powiedzieć, no. Fajnie, przecena. Dobra, na razie spotkaliśmy jednego pracownika. Mam telefon, tylko jak go wyciągnąć, teraz pytanie. Kliknę save.
Na telefonie pewnie by była godzina. Po 22 robi się ciemno, z tego co wiem. I mamy wtedy... Oj, byczki, bardzo pod górkę. Czy mogę sobie w jakikolwiek sposób oznaczać miejsca? Teraz sprawdzam, czy mogę coś robić. No tam wszedł. Ale dla mnie teraz priorytetem jest jedzenie. Fajnie mam ten magazyn, ale... O kurwa, czy ja coś słyszę? Wygenerowałem sobie dużą mapę. I to był chyba błąd. Ja nie szukam kłopotów. Od biegania możliwe, że mi głód schodzi, dlatego będę szedł na nogach. Tak o. Czemu tu nic nie ma do jedzenia? Nie chcę jeść tapczanu, żeby sobie tylko żołądek zapełnić. O! Gdzie mam ekwipunek? A? O, dobra, bo ja od razu jem, dobra. I to tyle, ale...
O! Dobra, to wezmę, to zjem. Przy tych kuchniach dla utrudnienia bym się nie zdziwił, gdyby stali pracownicy. Dobra, zbiorę to sobie wszystko. Jezus! O kurwa. Ja pierdolę. Nie wypikam tu przekleństw, ale... Nie idź za jebanymi strzałkami. Ja tu zostaję. Kurwo jebana. Oj, to będzie ciężka gra. Mogą wrócić do magazynu. Mi serce stanęło, jak to światło zgasło. Ja się tak przestrachałem. Oni są wciul duzi i mogą mnie wciul zabić. Jeżeli ta noc przebiega dłużej niż dzień, to oficjalnie mogę powiedzieć, że jestem w dupie. Bo w dzień nic się nie dzieje, ty wszystko widzisz. W nocy masz latarkę, która ma taki dupny zasięg, że pozostaje ci tylko... Aaaa! Spierdalaj! O kurwa!
O! Ja się cały trzęsę. O kurwa. Chuj, pierwszy i ostatni odcinek z tego. Szmato. Aaaa! No chodźcie się bić! No! Co, ciemno do domu? Ja nie idę. <laughs> Chuj, idę spać na całą noc. A, obudzi mnie. A, będę się budził za chwilę. Jezus Maria. Aaaa! Kurwa, daj mi spać! No dawaj! O Boże! Ty kur... O wielka! Co?
The store has closed.
Zamknij dupę!
Please leave as soon as possible.
Kurwa. Nie, mój pies! Ja tylko chcę zjeść. Jaka ta gra jest straszna. Tu mi nikt nie przyjdzie. Tu mi nikt nie przyjdzie. Przeżyłem noc. Ale ich jest w chuj dużo. Czy wy mnie będziecie bić? Hej! Frajerze! Dobra, mają mnie w dupie. W dupie to ja byłem. Tą pierwszą noc.
Ta gra jest... To jest okropna gra! Ja nie wiem, czy ja mogę tak niszczyć rzeczy, czy oni się jakoś uaktywniają wtedy. Dobra. Ja chcę zakończyć odcinek na pierwszej nocy. Bo... Dobra, przeżyłem jedną noc, załatwiłem jednego typa. W następnym odcinku pójdziemy dalej. Teraz sobie tutaj zrobię jeszcze save'a. Dziękuję wam za oglądanie. Nie wiem, czy będzie następny odcinek, naprawdę. <laughs> O ile tutaj będzie jakoś dużo wyświetleń i porobię dużo lajków, to postaram się to nagrać. Ale tak, to dziękuję wam za obejrzenie. No i cześć!